Cześć! Miło nam Was znowu widzieć. Co tam u Was słychać? Jak się macie na dziś? No, u nas całkiem dobrze. I chcielibyśmy pokazać Wam rozwiązanie zagadki z zeszłego tygodnia. Tak, tak. Pamiętacie obrazek, który Wam pokazaliśmy? Czy wiecie, co to za kwiat? No wiesz, czy co? Teraz już wszyscy wiedzą, co to będzie. Czy wiecie, co to tam Wam pokazaliśmy na tym makro zdjęciu? To jest powiększenie bardzo duże kwiatka, który się nazywa... Jak się nazywa, bo zapomniałem. Bratek. I właśnie dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć historię znowu o naszej super babci. Bo wyobraźcie sobie, że przyszła do niej pewnego razu jej wnuczka i właśnie trzymała bukiet bratków. No i ta babcia powiedziała tak. One mają takie główki, jakby cały czas się uśmiechały. Spróbuj znaleźć jakąś smutną albo złą minę. Nie uda ci się, wszystkie się uśmiechają. Bóg chce, żebyśmy byli jak te kwiatki, żebyśmy wnosili radość do tych wokoło nas. I wtedy nasza super babcia zapytała tej wnuczki, a czy wiesz, co kwiatki robią z samego rana? Ta wnuczka odpowiedziała, no nie wiem. Pierwszą rzeczą, którą robią kwiatki z rana, to obracają twarz do słonka. Potrzebują światła i ciepła, by rosnąć. Cały dzień kierują główki do słonka, a kiedy słonko zachodzi, to kwiatki odpoczywają, wierząc, że rano słonko obudzi je znowu. Mniej więcej kwiatki wyglądają tak. O, udało nam się śledzić dzisiaj cały czas słońce. No to, bo my teraz... My teraz śpimy. Kochani, i właśnie Pan Jezus chce, żebyśmy byli tak jak te kwiatki. Chroni nas w nocy i budzi nas nad ranem. Jest właśnie naszym światłem, ciepłem i kochającym słonkiem. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką zrobisz rano, to mów: dziękuję Jezu za Twoją miłość i troskę. Oddaję się Tobie dzisiaj rano. Pomóż mi być radosnym i posłusznym cały dzień.
I co jeszcze ta babcia powiedziała? Powiedziała coś takiego. Pamiętaj przez całe życie swoje, żeby rozmawiać z Jezusem w momencie, kiedy się obudzisz i zaczyna się nowy dzień. Proś Jezusa, aby był z tobą cały dzień. Kiedy będziesz kuszona do czegoś, aby robić coś złego, pamiętaj, że On jest o szept od ciebie. Możesz powiedzieć tylko: drogi Jezu, proszę pomóż mi być lojalnym Tobie. Że co? Że On może usłyszeć nawet nasz szept w głowie? Dokładnie tak. Noe. No. Serio może usłyszeć mój szept? No. Dziwne. Fajne. No. Moi drodzy, za tydzień będzie teatrzyk kukiełkowy, na który Was serdecznie zapraszamy. Ale za 2 tygodnie to ja opowiadam Wam coś o pewnym zwierzaku. A jakim? A to zagadka. Zobaczcie, może ktoś z Was zgadnie, co to za zwierzę. Nic nie widzę. Jak odgadniecie, co to za zwierzę, to możecie oglądać odcinek za 2 tygodnie. Do zobaczenia! Pa!